Cześć, witam. I tak na tą chwilę prezentuje się nas Ursus C czterdzieści jedenaście z silnikiem Bizona. Z tyłu zaczepy można powiedzieć, że mamy skończone. Jeszcze tylko zostaje nam zrobić rozłączanie wałka W O M. Wieszaki porobione, odciągi boczne tutaj leżą, już ich nie zakładam, aż nie będzie malowane. Za chwilę będziemy go rozbierać. Co tu więcej mówić? Jeszcze muszę skończyć tylko robić koła, felgi poprzerabiać, żeby szło to koło przykręcić tak jak się należy, żeby było poprzykręcane normalnie na śruby tak jak się należy. Tu mamy siłowniki pozakładane już. Siłowniki są do hamulca, do hamulca ręcznego na jedno koło i tutaj jest na drugie i blokada. Hamulec ręczny będzie załączany jak w ciężarówkach. Te wajchy tutaj będą wyciągnięte, one będą wyrzucone, bo będzie, będzie przerobione to wszystko inaczej. Chyba też będzie sterowanie na powietrze zrobione tu. Ten reduktor i W O M załączany. Sprzęgło jest jak od sześćdziesiątki. Tarcze normalnie wszystko jest od... W sumie tarcza jest zetorowska założona większa od jazdy. Tu jest na dole wysprzęglik do sprzęgła. Filtr oleju będzie tutaj założona jeszcze chłodnica. Chłodnica będzie założona olejowa. Pompa, wszystko jest normalnie bizonowska. Tutaj jest sprężarka dołożona. Wentylator jeszcze będzie, będzie założony plastikowy na jedenaście chyba łopatek. I brakuje nam jeszcze chłodnicy. Jeszcze nie mamy chłodnicy, bo wydaje mi się, że od C trzysta sześćdziesiąt będzie za mała wydajnościowo. Muszę wziąć, ogarnąć jakąś większą. Lub jakbyście mogli, to napiszcie w komentarzu, co sądzicie właśnie na temat chłodnicy, jaka tu była odpowiednia. Chodzi o to, że mamy takie ograniczone, ograniczone mamy tutaj możliwości, bo wspornik mamy tylko szerokości pięćdziesiąt jeden centymetrów i nie chciałbym, żeby była szersza niż wspornik, żeby to szło jakoś ładnie zakryć maską. Na wysokość może być do osiemdziesięciu centymetrów maksymalnie, jakby była na wysokość, nie? Taka o, osiemdziesiąt centymetrów. Co tu dalej? Sworzeń osi mamy zrobiony. Mamy zrobione na łożysku stożkowym, jedno drugie. Regulacja luzu jest dociskana przez płytkę. Jak wyciągamy podkładki dystancyjne i dociągamy, jak się w razie zrobi nam luz. Oś jest na razie docelowo bizonowska. Przyszłościowo, jak zdobędziemy fundusze, będzie przedni napęd. Tak planuję. Alternator będzie bizonowski, oryginalny, tylko przerobiony, żeby był na dwanaście woltów. Ładowania, pompa wspomagania jest od stara założona. Do orbitala mam nadzieję, że da radę. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Kolektor, jak widać, będzie tłumnik zrobiony, tłumnik przyszłościowo będzie na słupku od kabiny zrobiony. Jeszcze kabiny nie ma, ale kiedyś może będzie. Rozrusznik do założenia, odpalany rozruch jest wszystko na dwanaście woltów zrobione.
O, tu jak mam, tutaj jak widać jest załączanie blokady. Tutaj będzie załączenie, w sumie zaciąganie ręcznego przez wysunięcie siłownika. O, tak się wysunie siłownik i będzie zaciąganie ręcznego, jak w ciężarówkach jest zrobione. Na dźwigni będzie chyba jak, chyba jak od ciężarówki, albo na guzik jeszcze, nie wiem, elektrozawór, zobaczymy jak będzie. No i tutaj mamy drugie koło. Tak samo trzeba je zrobić, bo przednie koła mamy praktycznie, jeszcze pokażę przednie koła. Przednie koła są zrobione, tylko muszę zaspawać stare otwory. W felgach muszę je zaspawać, żeby, yy, żeby to nie szpeciło, nie? Żeby to jakoś dookoła ładnie wyglądało w miarę. Idziemy jeszcze ten. O, zaczep jest tutaj od yy, dziewięćset dwanaście. Końcówka tak akurat dostałem zaczep od dziewięćset dwanaście. Tu zrobiona jest cała konsola pod zaczep, siłowniki. Tak zrobiłem, tak rozwiązałem w taki sposób, rozwiązałem wieszak do regulowania. Tu jest profil w profil. O. I w taki sposób możemy regulować. Odciągi będą tutaj założone na te blachy. Jest tak w miarę rozmierzone, że jak się podnosi, to nie ma żadnych naprężeń. Zaczep górny będzie również i zaczepem dolnym. Jest tak zrobiona listwa, żeby szło go opuścić w miarę nisko i był również zaczepem dolnym. Co tu więcej jeszcze powiedzieć? Zwolnice są oryginalne od C czterdzieści jedenaście. A na dalsze prace, a na dalsze postępowanie w pracach, co będzie, to zapraszam w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.